Tak, już blaszka jedna jest, druga też jest. Teraz muszę na trzecią szybko rozłożyć ciasto i do pieca. Jak już wcześniej wspominałem, Adam jest na urlopie zasłużonym. Ja też niedługo pojadę na zasłużony urlop. Ale wcześniej robię to ciasto jeszcze dla załogi. Trochę podpatrzyłem, jak to Adam robi. Bo ja mam za duże ręce i to, to, to ubijanie tego ciasta tutaj w tej, tej blaszce nie idzie tak jak sprawnie, jak to robił Adam. Ale staram się. Nie poddaję się. Także każdy, każdy chłopak dla dziewczyny może zrobić, każdy mąż dla żony. Jest to proste ciasto, tylko starczy trochę chęci. Skoro ja, skoro ja je zrobię, to i podejrzewam, że każdy z Was, po, oglądając te filmy moje, potrafi też takie ciasta robić. Adam mówił, żeby mąki używać, to palce się nie kleją. Ale mnie chociaż używam tej mąki, to i tak się kleją. O, udało mi się. Proszę spojrzeć, jak to mi się udało, jak to ślicznie wygląda. Teraz oczywiście to teraz pójdzie do pieca. Bierzemy. Bierzemy. Otwieramy piec. No i przy temperaturze sto osiemdziesiąt, tak jak Adam mówił, wkładamy i czekamy, aż będzie takie samo jak to. Ciasto już nie nam piecze, a my teraz przystąpimy do robienia kremu, tak. A razem muszę sobie. O, o. Muszę na ściągę spojrzeć. Spojrzeć, jak tu Adam. Aha, tak, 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 tak. Tak. Mm. Robienie kremu, dobra. Mamy, mamy masełko. Wrzucamy. No i jedziemy.
Rozprowadzamy to masełko. O. No i później, jeżeli to już masło jest rozprowadzone, dodajemy wcześniej przygotowaną masę z kaszy manny. Niewygodnie Adamowi to ja przytrzymałem, a i tak całą kaszę mannę musimy dodać. Idę zobaczyć, czy mi w piecu się to nie przypaliło. Nie. Musimy jechać dalej. O. Wszystko wyskrobać, żeby nic nie zostało. Właściwie ten krem, który ro- rozłożymy na ciasto, damy na to. Dżem oczywiście nie mam już powideł własnej roboty. Przywiozłem tylko jeden słoiczek. Nie było w planie, że będę robił samodzielnie to ciasto. Oj, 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 ale rozmach ma. Eee, no to. W tej dziedzinie to ja nie jestem fachowiec, no. Trochę na buty leci. No mamy już wszystkie popieczone, jak widać. Trzy spody. Teraz na tak przygotowane dajemy. Jeżeli ktoś nie ma powideł własnych, to możemy z jagody, dżem jagodowy dać. Rozkładamy dżem jagodowy równomiernie. Mm. O. Żeby równiutko było rozłożone. O. Całą blaszkę.
O i, i po rozłożeniu dżemu dajemy, następnie dajemy, a mogę to samą łyżką, dajemy tą naszą masę, żeby równo rozłożyć. Oczywiście musi to być bardzo grubo, używam tej samej packi co Adaś używał. Wspaniały kolega, z którym od wielu, wielu lat już się znamy i pływamy. Nie jedno w życiu przeżyliśmy. Dlatego zmiana kuchni to mój żołądek automatycznie już to odczuwa. No i mamy jedną warstwę zrobioną teraz. Przykrywamy. Może czy mi się uda. Możliwe. Przykrywamy go. A! Następnym. I jedziemy. Dżem. Mamy. Równo rozłożymy ten dżemik. O! I na to jedziemy. Oczywiście musimy trochę zostawić na górę. O tyle. Powinno nam starczyć. Oczywiście na, na górną warstwę nie dajemy dżemu, tylko dajemy sam krem. Może jeszcze trochę miejsce, bo tu braknie. No. Pięknie cacy. Mamy drugą warstwę. Teraz dobre są te foremki. Oby mi się udało. Oj, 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 patrz, oby się udało. Podważymy trochę nożem. O! I teraz spróbujemy to nie połamać. No zobaczymy, czy to mi się uda. Oj, uda, oj, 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 prawie że mistrzu jestem. Pięknie. No i na tą górną warstwę tylko rozkładamy nasz krem i przyjdzie na to polewa czekoladowa i ciasto gotowe. Mm. Mm, palce lizać. Dobre.
Podejrzewam, że każdy mąż dla żony w domu takie ciasto zrobi. Jak już ja je zrobiłem, to tu nie ma wielkiej filozofii. A jak mówiłem wcześniej, ja jestem kompletny noga do robienia, do pieczenia i gotowania. Oczywiście nagrywam to, co Adam robi, ale, ale najlepiej mi to tylko placki ziemniaczane wychodzą i schabowe. Reszta to już czarna magia. O, i mamy nasze ciasto przygotowane. Teraz zaniosę do chłodnego i później polewą zostanie polane. I tak, ciasto mamy zrobione. Teraz przystąpię do robienia polewy czekoladowej. Oczywiście to odłożymy na bok. I tak, do polewy czekoladowej potrzebne jest nam jedno jajko. Mamy jajko. Jedno jajeczko. Dwie łyżki cukru. A. No i dwie łyżki, a nie, trzy łyżki cukru, przepraszam, trzy. Tak tu jest napisane. I dwie łyżki kakao. Jest jedna, jest druga. I teraz to trzeba wszystko utrzeć. Mamy już utarte. Teraz musimy rozpuścić margarynę, pół kostki margaryny. Wlałem gorącą margarynę. Teraz wyrobimy. Będzie to nasza polewa czekoladowa. Tylko przykryjemy całość. Resztę wyliżemy. O cholera.
I ładnie to wyrównamy. To było ładnie. Równo wyrównane. O. No i teraz odstawimy do chłodni, żeby nam ta polewa czekoladowa zgęstniała. No i tak w wielkim skrócie pokazałem, jak, jak się robi ciasto do niedzielnej kawy, kiedy nie ma naszego Adama na burcie. O, i tak wygląda. Nie będę bardziej przechylał, bo mi jeszcze wypadnie. No teraz jestem w swojej kabinie. No i oczywiście, że to ja robiłem to ciasto. Muszę jako pierwszy przeprowadzić degustację, czy dobrze zostało upieczone. Niczym podam załodze. Mm. Mm. No raj dla podniebienia, naprawdę. Polecam. Żeby każdy zrobił takie ciasto i spróbował. Pychota. Jak to się mówi.